Zapraszamy do oglądania czterysta czwartego odcinka Faktów Czwórki.
Akcja. Po długiej przerwie wracamy do cotygodniowych relacji z wydarzeń w życiu naszej szkoły.
Dawno nas nie było. Powodem braku Faktów Czwórki na antenie był strajk w oświacie.
Mamy sporo zaległych informacji do przekazania, które skrupulatnie notowaliśmy.
Dzisiejszy program poprowadzi Dominika
i Ola. Zostałyśmy zaproszone do prowadzenia tego odcinka, ponieważ dzisiaj mamy urodziny.
To nasze podwójne święto.
Oto niespodzianka dla naszych koleżanek Oli i Dominiki. Składamy życzenia.
Spełniajcie marzenia.
Niech żadna z Was się nie zmienia. Żyjcie w zdrowiu, pomyślności. A na imprezie miejcie dużo gości.
Wszystkiego najlepszego!
W programie zobaczymy.
Artykuł o faktach czwórki w Głosie Ziemi Oświęcimskiej, podsumowanie kiermaszu wielkanocnego, książeczki internetowe klasy trzeciej B, ważne kwietniowe święta, wyniki konkursu recytatorskiego Warkocz pleciony słowami, pierwszy egzamin ósmoklasisty, propozycje do poczytania, cykl Zachowuj się kulturalnie.
W Głosie Ziemi Oświęcimskiej ukazał się obszerny artykuł o faktach czwórki.
Dziękujemy redakcji Głosu za podkreślenie wyjątkowości naszej szkolnej telewizji.
Znalazł się tutaj także wywiad z nami.
Jeśli jeszcze go nie przeczytaliście,
koniecznie to zróbcie!
W kwietniowym numerze Głosu Ziemi Oświęcimskiej ukazał się obszerny artykuł pod tytułem Dziesiąte urodziny szkolnej telewizji. Tekst napisała pani redaktor Marzena Wilk. Zachęcamy wszystkich do przeczytania. Znajdziecie tam kilka informacji z historii Faktów Czwórki oraz wywiad z założycielem telewizji, panem Stanisławem Krzyżakiem i redaktorkami Olą i Dominiką.
Organizatorzy kiermaszu wielkanocnego dziękują za wsparcie.
Dochód z jego prowadzenia zostanie przeznaczony na zakup gier i pomocy do zajęć świetlicy szkolnej. Szkoda, że mnie nie było.
Dlaczego?
Byłam chora.
Świetlica szkolna corocznie organizuje wielkanocny kiermasz świąteczny. W tym roku uczniowie i wychowawcy świetlicy przygotowali wiele ozdób i dekoracji wiosennych i wielkanocnych. Zaprezentowano je rodzicom i uczniom naszej szkoły na holu głównym.
Każdy mógł wybrać i zakupić drobiazgi związane z okresem świątecznym. Dużym zainteresowaniem cieszyły się puszyste zajączki i kurczaczki oraz popcornowe baranki. Uzyskane fundusze przeznaczone zostaną na potrzeby świetlicy, na przykład materiały papiernicze, dekoracje, zabawki i gry. Serdecznie dziękujemy wszystkim wspierającym działalność świetlicy, a także rodzicom i dzieciom, dzięki którym uda się zabezpieczyć potrzebne materiały.
Klasa trzecia B rozwijała swoje umiejętności informatyczne i czytelnicze.
Podczas zajęć w Miejskiej Bibliotece Publicznej uczniowie stworzyli książeczki internetowe w programie Storybird.
Klasa trzecia B odwiedziła Miejską Bibliotekę Publiczną. Uczniowie wzięli tam udział w lekcji multimedialnej Nowe przygody kota w butach. Samodzielnie zaprojektowali nowe książeczki, korzystając z nowo poznanej aplikacji internetowej Storybird. Pracowali z zaangażowaniem, a ich pomysły były ciekawe i zabawne.
Kwiecień obfitował w wiele ciekawych światowych akcji.
Były to Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci,
Światowy Dzień Świadomości Autyzmu
Światowy Dzień Zdrowia
oraz Międzynarodowy Dzień Ziemi.
Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci.
Jak już wspominaliśmy w poprzednim odcinku, Międzynarodowy Dzień Książki dla Dzieci obchodzony jest drugiego kwietnia. Uczniowie naszej szkoły z tej okazji wzięli udział w warsztatach o Litwie w Miejskiej Bibliotece Publicznej oraz akcjach zorganizowanych w naszej szkolnej bibliotece. Był to między innymi konkurs dla klas młodszych na rebus szyfrujący tytuł dowolnej baśni Andersena oraz dla klas starszych konkurs na test wiedzy wybranej przez siebie baśni. W klasach młodszych nie wyłoniono jeszcze zwycięzcy. W klasach cztery osiem nagrodę zdobyła Weronika Szojda z klasy piątej A. Serdecznie gratulujemy.
Światowy Dzień Świadomości Autyzmu.
Podczas obchodów Światowego Dnia Świadomości Autyzmu w naszej szkole odbywały się zajęcia na ten temat. Odwiedziliśmy z kamerą pierwszaki, którzy podczas lekcji wysłuchali bajki Joanny Chmielewskiej pod tytułem Czarodziejka. Wykonali też nakrycia głowy w kolorze niebieskim. Na znak wsparcia dla osób cierpiących na autyzm. Główną bohaterką bajki, którą poznali uczniowie, jest Majka, dziewczynka, która marzy o tym, aby zostać czarodziejką. Nie wie, w jaki sposób spełnić swoje marzenie. Na jej drodze pojawia się jednak Kaja, dziewczynka wypowiadająca czarodziejskie zaklęcia. To bajka o tym, jak wspaniali są ludzie cierpiący na autyzm oraz o tym, że warto ich zaakceptować i się z nimi przyjaźnić. Koniecznie przeczytajcie. Bajkę znajdziecie w internecie.
Światowy Dzień Zdrowia.
Światowy Dzień Zdrowia został ustanowiony przez Światową Organizację Zdrowia W H O i obchodzony jest każdego roku siódmego kwietnia. Głównym przesłaniem tego święta jest zwrócenie uwagi na najważniejsze problemy zdrowotne dotyczące społeczeństw na całym świecie. Hasłem przewodnim w tym roku było popularyzowanie uniwersalnej opieki zdrowotnej ze szczególnym uwzględnieniem podstawowej opieki zdrowotnej. W holu naszej szkoły pojawiła się gazetka przybliżająca uczniom ważne aspekty ochrony zdrowia. Zachęcamy do jej poczytania.
W ramach rozwoju świadomości zdrowotnej na lekcji wychowawczej klasa czwarta A przygotowała zdrowie na talerzu. Uczniowie przypomnieli sobie zasady i zalety zdrowego odżywiania oraz zasady higieny i bezpiecznego posługiwania się nożem. Przeanalizowali piramidę żywieniową, zastanawiając się, co powinni jeść, a czego unikać w diecie. Przypomnieli sobie, jakie witaminy znajdują się w warzywach i owocach. Podsumowaniem zajęć było samodzielne wykonanie kanapki lub sałatki owocowej.
Międzynarodowy Dzień Ziemi.
Kolejnym ważnym świętem obchodzonym w kwietniu był Światowy Dzień Ziemi. Przypominała nam o tym gazetka w holu szkoły. Corocznie wiosną prowadzone są akcje, których celem jest promowanie postaw proekologicznych w społeczeństwie. Redakcja Faktów Czwórki przeprowadziła ankietę wśród uczniów związaną z tym świętem i ekologią. Posłuchajcie.
Podczas Dnia Ziemi sprzątamy świat.
Sadzi się drzewka i kwiaty.
Święto Ziemi zachęca do dbania o środowisko.
Ma ono przypominać o tym, żeby segregować odpady.
To dbać o środowisko, jeżdżąc rowerem zamiast samochodem.
Poznaliśmy wyniki konkursu recytatorskiego dla klas starszych.
Odbywał się on pod hasłem Warkocz pleciony słowami.
Szkolny konkurs recytatorski w tym roku nawiązywał tematycznie do Dnia Kobiet oraz Dnia Języka Ojczystego. Stąd też tytuł konkursu brzmiał Warkocz pleciony słowami. Uczestnikami tego wydarzenia byli uczniowie klas starszych, którzy mieli przygotować do recytacji dwa utwory, poetycki i prozatorski. Jeden z nich miał być typowym łamańcem językowym, naszpikowanym trudnościami. W drugim tekście miała pojawić się postać kobieca. Wszyscy uczestnicy starannie przygotowali utwory i pięknie się zaprezentowali. Jury w składzie pani Ewa Noga, pani Aneta Janusz oraz pani Barbara Szymczyk zdecydowało przyznać nagrodę główną uczennicy klasy piątej A Justynie Szołek oraz pięć wyróżnień.
Justyna w sposób niezwykle profesjonalny i urokliwy przedstawiła fragment powieści Bolesława Prusa pod tytułem Lalka i będzie reprezentowała naszą szkołę w kolejnym, już powiatowym etapie konkursu recytatorskiego. Wszystkim uczestnikom gratulujemy odwagi, zapału i wrażliwości na piękno ojczystego języka.
Na imię mam Justyna. Brałam udział w konkursie recytatorskim Warkocz pleciony słowami. Zajęłam pierwsze miejsce i recytowałam łamaniec językowy pod tytułem Szczepan Szczygieł. Szczepan Szczygieł. Szczepan Szczygieł z grzmiących Bystrzyc przed chrzcinami chciał się przystrzyc. Sam się strzyc nie przywykł wszakże, więc do szwagra skoczył. Szwagrze, szwagrze, ostrzyż mnie choć krztynę, gdyż mam chrzciny za godzinę. Nic prostszego, szwagier na to, żono, brzytwę daj szczerbatą. Wszystko będzie strzechę szczygła, ta szczerbata brzytwa szczygła. Usłyszawszy straszną wieść, Szczepan Szczygieł wrzasnął cześć i przez grządki poza szosą niestrzyżony prysnął w proso.
W kwietniu uczniowie klas ósmych przeżywali ważne chwile.
Po raz pierwszy w historii uczniowie kończący podstawówkę pisali egzamin ósmoklasisty.
Ty wiesz, że za rok nas to czeka?
Weź mi nawet nie przypominaj.
Egzamin ósmoklasisty został przeprowadzony w tym roku szkolnym po raz pierwszy w historii. Objął on wiadomości i umiejętności określone w podstawie w odniesieniu do wybranych przedmiotów nauczanych w klasach jeden osiem. Egzamin ósmoklasisty jest egzaminem obowiązkowym, co oznacza, że każdy uczeń musi do niego przystąpić, aby ukończyć szkołę. Nie jest określony minimalny wynik, jaki uczeń powinien uzyskać, dlatego egzaminu ósmoklasisty nie można nie zdać. Egzamin ósmoklasisty miał formę pisemną i trwał trzy dni. Uczniowie zdawali pierwszego dnia język polski, drugiego matematykę, a trzeciego język obcy nowożytny. W arkuszu egzaminacyjnym z każdego przedmiotu znalazły się zarówno zadania zamknięte, jak i zadania otwarte. W dniu zakończenia roku szkolnego każdy uczeń otrzyma zaświadczenie o szczegółowych wynikach egzaminu ósmoklasisty.
Dzisiaj był drugi dzień egzaminów.
W pierwszy pisaliśmy język polski i poszedł nam chyba dobrze.
Dzisiaj matma i chyba trochę gorzej.
Z matematyki było dwadzieścia zadań, zrobiłem wszystkie, ciekawe jak mi poszło.
Egzamin z polskiego można zaliczyć do łatwiejszych. Tematem przewodnim była lektura Mały Książę.
Jednym z łatwiejszych zadań na egzaminie z matematyki było o, na temat obliczania procentów.
Emilka z piątej D przygotowała kolejne propozycje dla czytelników.
Posłuchajmy, co tym razem nam poleci.
A my teraz przerabiamy lekturę Quo Vadis.
Cześć! Czy wiecie, że od ósmego do piętnastego maja obchodzimy Tydzień Bibliotek? A ósmy maj był Dniem Biblioteki i Bibliotekarza? Z tej okazji najlepsze życzenia dla naszej pani Moniki. Ja dziś polecam Czara, opowieść północna Antoniego Ferdynanda Ossendowskiego. To piękna historia przyjaźni człowieka z psem, która chwyta za serce. Jakie losy ich spotkają? Przeczytajcie! Polecam również O czym szumi las Pawła Wakuły. To leśne przygody, które przeżyjecie z Leśniczym Piątkiem. Jakie historie kryje las i jego mieszkańcy? Przeczytajcie! Zapraszam do biblioteki.
Dwie Ole z piątej A przygotowały scenkę z cyklu Zachowuj się kulturalnie.
Słuchajcie i patrzcie uważnie.
Jakbyś to zepsuła, to bym po prostu ten, bo ja bym drugi raz nie powiedziała tego.
Cześć! Dzisiaj Wam pokażemy kolejną scenkę z naszego cyklu. Zachowuj się
kulturalnie. W tej scence pokażemy okropne zachowanie podczas rozmowy z koleżanką i kolegą. Ola, jak było na majówce?
Byłam na wsi.
No. A wy jak spędziłyście majówkę?
Ja byłam na cioci, tam był ten pies duży. No, ogólnie to było bardzo fajnie.
Cicho, ja teraz.
Umiesz tak?
No. Byłam na basenie. No właśnie.
Jedzenia nie było. Teraz pokażemy, jak ta scenka powinna wyglądać kulturalnie. Jak tam na majówce?
Wiesz co, było naprawdę bardzo fajnie. Byłam u mojej cioci, powiem ci, naprawdę rewelacja.
Mm, super. Ja byłam na przykład na wsi.
To też ciekawie.
W scence wystąpiło kółko teatralne.
Pamiętajcie, zachowujcie się
kulturalnie.
czterysta czwarty odcinek Faktów Czwórki prowadziły
legendarna Ola i Dominika. Oglądajcie nas koniecznie. Do zobaczenia! Który możemy zrobić?
Uczyłam się helikopterka.
Dalej nie umiesz.
Umiem.